Dzień dobry, tutaj Hotel Royal przy telefonie. W czym mogę pomóc?
Chciałbym zarezerwować pokój dla trzech osób.
Jaki rodzaj pokoju pana interesuje?
Pokój dwuosobowy.
Czy może pan podać datę wizyty?
Chcę przybyć do hotelu 3 czerwca.
Już sprawdzam. Na ten dzień mamy dwa dostępne pokoje dwuosobowe. Jaki pokój chciałby pan wybrać? Z widokiem na morze czy zwykły?
Chciałbym pokój z widokiem na morze.
Pokój z widokiem na morze jest droższy.
Jaka jest cena?
Jest to sobota, więc cena wynosi 225 zł za noc łącznie ze śniadaniem.
Nie ma problemu. Wezmę pokój z widokiem na morze.
Okej, proszę mi pozwolić dokonać rezerwacji. Czy mogę prosić o pańską godność?
Grzegorz Brzęczyszczykiewicz.
A pana numer telefonu?
5, 6, 7, 8, 9, 2, 4, 3, 1. Czy możemy mieć dodatkowe łóżko dla naszej córki?
Tak, ale będzie pan musiał zapłacić dodatkowo 20 zł za noc.
W porządku.
Czy ma pan jeszcze jakieś pytania?
Nie, to będzie wszystko.
Państwa rezerwacja została dokonana.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.
Dziękujemy za wybranie naszego hotelu i życzymy miłego pobytu.